Powiedz, ile razy czułaś się niedoceniana, niekochana, nieakceptowana? Ile razy pragnęłaś miłości, czułości, wydawało ci się, że nikt ci tego nie mówi? Ile razy wzdychałaś po nocach, że coś jest nie tak, że masz za mało czegoś, że szef cię nie docenił, że dziecko nie zauważyło czegoś. To samo tyczy się panów, panowie. Tęsknicie, patrzycie, myślicie czasem, że żona was nie zauważa, że wy tak pracujecie od rana do wieczora, że ona powinna to docenić, a ona tylko marudzi i takie tam. Zawsze tak jest, że jest jakiś niedosyt, tak? I tak ludzie pragną wciąż czegoś i pragną, i pragną. I całe życie pragną, i całe życie niedosyt, i coś brakuje. A teraz ja wam zadam pytanie. Pragniesz tego? Czekasz, marzysz, oczekujesz. A powiedz mi, ile masz miejsca w swoim sercu, aby to przyjąć? Ile masz tam miejsca na te pochwały, na miłość, na czułość? Czym zajęłaś swoje serce? Co tam włożyłaś? Co tam postawiłeś? Co panowie mają w swoich sercach? Czym je zagracili? Czym zaśmiecili? No właśnie. I teraz ja wam powiem taką rzecz. Wiem, bo doświadczyłam tego niedawno i mogę powiedzieć tak. Kiedy w danej osobie jest nienawiść, kiedy jej serce płacze, kiedy ono nie chce nikogo dopuścić, kiedy ono nie chce twojej czułości, kiedy ono nie chce, abyś wziął je za rękę, ono nie chce nic, ono czuje się zranione, bo ono sobie wymyśliło różne historie, ono sobie wpisało tam mnóstwo kartek i uwierzyło w to, że tak jest. I chociaż tej osobie dalibyśmy mnóstwo miłości, chociaż przyszlibyśmy z bukietem kwiatów, chociaż zapewnialibyśmy, że ją kochamy, na marne to będzie, kochani. Nic z tego. Ta osoba nie przyjmie od nas tego. Absolutnie. Mimo że będzie cierpiała, czekała, obrażała się, mimo że będzie chciała, nie przyjmie. Dlaczego?
Zamknęła się, zamknęła wszystkie bramy, schowała klucze, usiadła w kącie, obraziła się na cały świat i siedzi tam sobie, i siedzi. I dopóki siedzi, nie wstanie. Dopóki nie będzie miała tego dość, dopóki już ją tak nie przytłoczy to wszystko, ona nie pozwoli ci niczego dać. Ale ty nigdy nie rezygnuj z dawania jej miłości. Rób to. Nieoficjalnie. Nie afiszuj się z tym. Nie podlizuj. Nie rób niczego na siłę. Po prostu bądź blisko tej osoby. Obserwuj jej zachowanie, jej smutny wzrok, jej smutną twarz. I ślij. Ślij miłość. Mnóstwo miłości. Mów kilka razy dziennie: kocham cię. Wysyłaj jej. Rysuj serduszka. Ja zastosowałam tą afirmację Ho'oponopono. Wystarczył jeden dzień, bo sobie powiedziałam, że będę każdego dnia 5 razy mówić Ho'oponopono. Kochani, jeden dzień wystarczył, aby się coś zmieniło. Jeden dzień. Ja nie mogłam sama w to uwierzyć. Więc zachęcam. Jeżeli macie takie osoby blisko siebie, jeżeli wiecie, że te osoby cierpią i chcecie im pomóc, naprawdę nie róbcie nic. Zupełnie nic. Oprócz tej cudownej afirmacji Ho'oponopono. I mówcie cały czas: kocham cię. I ślijcie tej osobie cały czas miłość. Cały czas. Ile razy będziecie koło niej przechodzić, a nawet jak nie jest z wami blisko. Ślijcie jej, na odległość też leci. Uwierzcie mi, zaczną się dziać cuda. Ja to zastosowałam. Po prostu zadziało się szybciej niż pomyślałam. Nigdy w życiu bym nie pomyślała, że to tak szybko się wydarzy. Więc kochani, mówcie te piękne słowa. Wtedy wszystkie osoby, które się zamknęły, które mają tam serduszko zagracone, zaśmiecone, ich dusza zacznie to wyrzucać, porządkować. A kiedy chociaż troszeczkę zrobi miejsca na coś nowego, uchyli maleńkie okienko i wtedy wpadnie promyczek nadziei, który da tej osobie coś, Ona poczuje to, zapragnie, uwierzy, że wy jesteście miłością, zaufa tej miłości, otworzy coraz szerzej okienko, otworzy coraz szerzej drzwi i któregoś dnia zwyczajnie do was podejdzie. I jak gdyby nigdy nic, pójdzie z wami. Pójdzie z wami przez to nasze piękne życie. I będziecie iść obok siebie i będziecie patrzeć na siebie z czułością, a wszystko inne przestanie mieć znaczenie. Wszystko pójdzie w zapomnienie. Kochani, uwierzcie w moc miłości. Ja tak mocno uwierzyłam. Tak mocno, mocno, że dla mnie nie ma żadnych argumentów innych, że coś można zwalczyć, bo to trzeba walczyć, bo to trzeba krytyką, bo to trzeba komuś zrobić na złość, bo komuś utrzeć nosa i tak dalej. Nie, kochani. Sama miłość. Sama miłość wystarczy. Czysta, bezwarunkowa miłość. Płynąca prosto z serca. Ona ma taką moc, że nie ma nic mocniejszego na świecie. Ani prośby, ani groźby, ani przekupstwo, ani co tam, jak sobie chcecie, nazywacie. Nic nie ma takiej mocy. Ja wiem, bo ja to stosuję. I dzieją się niesamowite rzeczy. I ja jestem przeszczęśliwa. Idę z ufnością, z radością, z moim życiem pod rękę. Jestem otoczona aniołami, jestem pod opieką Boga i czuję się przecudownie, bo wiem, że wokół mnie jest magiczna moc, która przepływa przeze mnie, przez moje serce, której ja nadaję jeszcze większej mocy, wiary, nadziei i idę. Idę przez życie z moją piękną miłością. Chcesz, to zobacz, jak cudownie się uśmiecham, jak się pięknie bawię, jak się cieszę życiem, bo to jest moje życie. Moje. Cudowne, takie proste, zwyczajne. Tam nie ma nic, naprawdę. Tam jest wypicie kawki, tam jest posiedzenie na ławeczce, tam jest tulenie kwiatów, tam jest bycie ze zwierzętami, Ale to ma taką moc, to jest tak niesamowite i jak większość wie, najprostsze rzeczy są najpiękniejsze. To ja Was kocham i ślę Wam dużo, dużo mojej miłości, bo wiele osób ją już poczuło, wiele osób zobaczyło. Mimo iż mnie nie zna, nigdy mnie nie widziało, to już nawet jeden drugiemu mówi, że jest taka osoba, obejrzyj sobie jej filmiki, a zobaczysz, jaka ona jest. No jeżeli Cię zainteresowałam, zainspirowałam, to zapraszam na moje filmiki. I kocham Was. I kocham, i całuję, i tulę, i kocham, i kocham każdego z Was, bez wyjątku.